Ale tak szczerze, pomyśl sobie, praca tymczasowa, pracownik tymczasowy. Co Ci przyszło do głowy? Czy były to magazyny albo jakieś duże sklepy, praca na produkcji, praca w logistyce, raczej praca fizyczna? Czy był to obraz osoby siedzącej za biurkiem, pracującej zdalnie, przy komputerze? Zakładam, że raczej nie, bo praca tymczasowa kojarzy nam się obecnie z pracą fizyczną. Ale czy nie idziemy bardziej w stronę rozwoju również w kierunku pracy zdalnej? O tym będzie dzisiejszy odcinek. Być może niebawem w zakresie naszego wizerunku pracy tymczasowej będzie trzeba trochę zrewidować nasze poglądy. Praca tymczasowa rozwija się w różnych kierunkach i już teraz aż ponad sto siedemdziesiąt osiem tysięcy pracowników tymczasowych to są pracownicy tymczasowi zatrudniani przez Agencję Pracy Tymczasowej. I rzeczywiście jak na razie przeważa tutaj trend pracy fizycznej, często na produkcji, w magazynach czy dużych marketach, ale ta branża powoli ewoluuje i odkrywa coraz to nowsze, coraz ciekawsze nisze, które w perspektywie rozwoju sztucznej inteligencji będą się jeszcze coraz bardziej poszerzać. Przyglądamy się dzisiaj trendom rynkowym, przyglądamy się korzyściom, ale i wyzwaniom, które ten trend przynosi pracodawcom i nie tylko pracodawcom. Trochę podpowiadamy też, czy możecie się już do nich teraz przygotować. To zacznijmy jeszcze od kilku danych na start. Praca tymczasowa obecnie pokrywa tak orientacyjnie około czterdziestu czterech tysięcy etatów, co oznacza, że agencje pracy zatrudniają dziesiątki tysięcy pracowników tymczasowych. I rzeczywiście obecnie fundamentem pracy tymczasowej nadal są lekkie prace magazynowe, retail, logistyka, ale powoli, powoli praca tymczasowa dokopuje się do tych mniej znanych, jeszcze nieodkrytych nisz. trzynaście procent wzrostu rekrutacji specjalistów to jest liczba odnotowana już w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, kiedy to na rynku udało się zauważyć, że w pracy tymczasowej powoli zaczyna się pozyskiwać również coraz więcej specjalistycznych stanowisk i coraz więcej firm zaczyna i będzie zaczynać otwierać się również na stanowiska pracy tymczasowej w I T, w marketingu, czy nawet w rekrutacji, w prostych sprawach administracyjnych powiązanych z firmą. To są obszary, gdzie taka praca może, a nawet w niektórych firmach jest już wykonywana. Oczywiście bardzo dużą część z tej liczby nadal stanowią obcokrajowcy, ponieważ często taką siłę roboczą jest dużo łatwiej pozyskać i pokrywa ona spory procent z tych liczb. To jakie w takim razie role mogą się pojawiać obok tych tradycyjnych prac tymczasowych?
To kilka przykładów. Moderacja to jest obecnie chyba najczęściej występująca rzecz i na pewno gdzieś pojawi się później w konkretnych case studies czy przykładach firm, które korzystają już z tej formy pracy zdalnej w formie pracy tymczasowej. A głównie opiera się to o moderowanie komentarzy, społeczności internetowych, gdzie często potrzebna jest osoba, ewentualnie bot, który trochę filtruje tę komunikację. Drugi taki zakres to weryfikacja, głównie oparta o dane, może to być na przykład digitalizowanie różnego rodzaju dokumentów, czy tworzenie baz danych, śledzenie baz danych, uzupełnianie informacji potrzebnych w firmie i mikrozadania z tym powiązane. Trzeci obszar, transkrypcja, proste tłumaczenia, bardzo prosta rzecz do zlecenia na zewnątrz, jeżeli chodzi o transkrypcję nagrań audio, wywiadów, różnego rodzaju informacji w tej formie i proste tłumaczenia tekstów i danych. Coraz więcej firm decyduje się też na coś w rodzaju wirtualnego asystenta, czyli osoby, która pomaga chociażby w takiej komunikacji zarówno wewnętrznej, jak i zewnętrznej firmy, odpisuje na wiadomości tekstowe, na maile, moderuje chatbot firmowy, czy na przykład pozyskuje dane dla działu sprzedaży. To są takie powtarzalne prace, które może przejąć osoba chociażby z zewnątrz, czyli na przykład pracownik tymczasowy. Wiele firm decyduje się też na coś w rodzaju mikrozadań crowdsourcingowych, czyli bardzo duże projekty rozbija na dużo mniejsze, wręcz takie bardziej szczegółowe etapy i te szczegółowe etapy zleca na zewnątrz. To może być na przykład opisanie zdjęć produktowych, czy otagowanie artykułów, kategorii, drobne rzeczy, które może wykonać ktoś całkowicie z zewnątrz, niepowiązany z firmą. No i wreszcie działania marketingowe, czyli też dziedzina, w której coraz więcej i coraz częściej się o tym myśli, w kategorii również takich powtarzalnych, drobnych zleceń, a być może kiedyś nawet większych projektów. W praktyce coraz częściej powstają też w odpowiedzi na te potrzeby platformy, właśnie takie mikrozadaniowe, crowdsourcingowe, gdzie firmy mogą zlecać te swoje drobniejsze zadania i pozyskiwać osoby z zewnątrz, które takie zadania będą wykonywać. Wracając do samej tematyki tej moderacji, nadzoru treści, trend na potrzeby związane z moderowaniem treści dostępnej w internecie pokazują też wzrosty na rynku. W dwa tysiące dziewiętnastym roku globalny rynek moderacji treści był wyceniony na około ponad cztery miliardy dolarów. Prognoza na dwa tysiące dwudziesty siódmy rok to wzrost do prawie dwunastu miliardów, czyli zdecydowanie widać tutaj, że ta branża nam rośnie. Rola moderatorów jest dziś dużo ważniejsza niż była kiedyś. Rozwinęły się media społecznościowe, nie mówiąc już o sztucznej inteligencji. Rozwinęło się środowisko, w którym firmom również zależy coraz bardziej na swojej reputacji. Nie trudno dziś o negatywne opinie, nie trudno o hejt w internecie, a przede wszystkim o fake newsy.
które firmom również mogą bardzo zaszkodzić. W związku z czym ta dziedzina moderowania, nadzorowania tego, co pojawia się na temat danej marki w internecie, stała się bardzo ważna i stworzyła praktycznie całkowicie nowe stanowiska pracy. Okej, ale co na to wszystko strona prawna? Formalnie rzecz biorąc, pracownicy tymczasowi mogą być zatrudnieni w formie zdalnej, ale prawo wskazuje, że powinno się to dziać w pewnych szczególnych przypadkach i że pracodawca w takim wypadku musi zapewnić pracownikowi pewne konkretne warunki, czyli chociażby dostęp do odpowiedniego sprzętu. Taka praca wymaga też y, wcześniejszych ustaleń zarówno z firmą, jak i z agencją, która pracownika zatrudnia. Trzeba się więc do tego odpowiednio przygotować, co na ten moment dla wielu firm może jeszcze stanowić wyzwanie i nie być takie oczywiste. Natomiast jeśli sprawdzi się to, o czym tutaj dzisiaj rozmawiamy i praca tymczasowa będzie się rozwijała w te zdalne rejony, to prawo pewnie też będzie musiało się trochę tutaj poszerzyć i dostosować do wymogów nowego rynku. Znamy już trochę liczb, wiemy, na jakich stanowiskach może taka praca mieć miejsce. No to teraz dobry moment, żeby się zastanowić, czy więcej jest związanych z tym korzyści, czy może jednak więcej wyzwań, które taki rozwój rynku pracy tymczasowej kreuje dla firm. Jeżeli chodzi o korzyści, na pewno niezaprzeczalnie korzyścią jest to, że rekrutując stacjonarnie, poza pracą zdalną, mamy pewne ograniczone możliwości, jeżeli chodzi o lokalną dostępność kompetencji. Możemy pozyskiwać specjalistów tylko ze swojej najbliższej okolicy. W pracy zdalnej to ograniczenie przestaje istnieć w zasadzie nawet w ramach granic kraju, bo możemy też współpracować z osobami z zagranicy o dowolnej porze, z dowolnego miejsca. To na pewno niezaprzeczalny plus w ogóle dla pracy zdalnej. Elastyczne koszty to też kolejna rzecz, która wiąże się z pracą zdalną, bo nie mówimy tutaj też o pełnych etatach, tylko o osobach, które wykonują pewną powtarzalną pracę w pewnym zakresie i za wykonanie tej pracy zostaje im zapłacona pewna konkretna kwota. Jest to łatwiej wybudżetować zdecydowanie. Dwie rzeczy, które się bezpośrednio ze sobą łączą, czyli natychmiastowo możemy zespół poszerzyć, jeśli w danym momencie mamy więcej pracy, więcej zadań. Możemy zrekrutować osoby dużo szybciej, dużo łatwiej, też bez takiego rozbudowanego onboardingu jak na standardowe stanowisko. Ale z drugiej strony w razie potrzeby, jeśli tej pracy jest mniej, jeśli na przykład sezon jest niższy, to łatwo możemy też te etaty i ilość wykonywanych zadań czy projektów ograniczyć.
Jest też oczywiście druga strona tej monety, czyli wyzwania. Na pewno takim wyzwaniem jest wdrożenie odpowiednich procedur, tak jak już sobie wcześniej wspomnieliśmy. To wymaga przygotowania firm, szczególnie pod kątem procedur chociażby takich jak ochrona danych osobowych, czy zwykłe takie procedury wewnątrzfirmowe, procesowe. Druga rzecz, zakresy obowiązków, jasne i przejrzyste. W tym wypadku na pewno stanowi to wyzwanie większe niż na standardowym stanowisku, więc tutaj również trzeba byłoby się przygotować. Szkolenia dla takich pracowników, jako że zarówno w takiej formie, jak i w standardowej formie etatowej powinniśmy takich pracowników traktować na równi z innymi, w związku z czym wszelkie benefity, korzyści, szkolenia czy rozwój takiego pracownika powinien przebiegać na równi z resztą firmy. I kultura pracy rozproszonej, czyli przygotowanie się na to, że tacy pracownicy potrzebują też konkretnych narzędzi, będą, no właśnie, pracować z różnych miejsc czy w różnym czasie, więc tak technicznie stanowisko to jest jedna rzecz, ale druga rzecz to też komunikacja z resztą firmy, zgranie całego teamu i komunikacji przebiegającej w wewnętrznych procedurach. To pora na kilka przykładów z realnego świata. Giganci, tacy jak YouTube, Facebook, Allegro, to czołowy przykład zespołów, które mocno inwestują w rozwój zespołów związanych z moderacją treści. No i nic dziwnego, w końcu tych treści przez te serwisy przewala się naprawdę dużo. E, te firmy współpracują z pełnymi zespołami moderatorów, ale też z platformami, które pozyskują moderatorów z zewnątrz, aby móc ten zespół skalować dużo szybciej niż przebiegałoby to normalnie. Kolejne bardzo znane marki, czyli Google i Instytut Badań Medialnych, I B M, to z kolei marki, które mocno inwestują w data labeling i zatrudniają naprawdę sporo pracowników tymczasowych do zadań takich jak chociażby rozpoznawanie obiektów na obrazach, które potem służą do zabezpieczeń internetowych, które często widujemy przeglądając różne strony, czy do transkrypcji nagrań audiowizualnych. Tu już bez konkretnych przykładów firm, ale bardzo wiele startupów obecnie decyduje się na outsourcingowanie części prac administracyjnych czy prac powiązanych z testowaniem, na przykład stron W W W, e, pod kątem odbioru użytkownika, tego czy strona jest przyjazna dla użytkownika i tworzenia na przykład ankiet. Powoli podsumowując, co nas w takim razie czeka w przyszłości na rynku pracy tymczasowej i jak jako firmy możemy się do tego przygotować? Prognozy na rozwój samej pracy tymczasowej są na ten moment bardzo optymistyczne. Raczej mówi się o tym, że ten segment gospodarki będzie rosnął i pracowników tymczasowych w różnych dziedzinach, również właśnie w tych zdalnych, będzie coraz więcej. Z drugiej strony jesteśmy w takim momencie, że rosnące koszta pracy podstawowej sprawiają, że wartość pracy tymczasowej zdecydowanie rośnie. Z drugiej strony coraz mocniej wkraczamy w rynek pracy ze sztuczną inteligencją. I to paradoksalnie wcale nie znaczy, że tej pracy będzie mniej. Ona po prostu będzie ewoluowała i będzie wchodziła na nowe stanowiska. Być może okaże się, że pracownicy tymczasowi w takim modelu obejmą rolę trochę takiego pośrednika pomiędzy firmą a sztuczną inteligencją. Osoby, która nadzoruje pracę ze sztuczną inteligencją, moderuje ją i na co dzień na nią wpływa. To co w takim razie możemy zrobić już dziś, żeby się na te zmiany na rynku pracy tymczasowej przygotować? Przede wszystkim po pierwsze śledzić trendy. I poniekąd właśnie to robicie oglądając ten odcinek, ale zachęcam, żeby ten temat pogłębiać i trzymać rękę na pulsie. Budować infrastrukturę i to nie tylko taką fizyczną, w sensie sprzętu, czy narzędzi, czy platform, z których mogliby korzystać potencjalni pracownicy w takich modelach, ale też, a może nawet przede wszystkim procedur, które takich pracowników by obejmowały. Te związane z RODO, z procesami wewnątrzfirmowymi, czy po prostu z procesami związanymi z zlecanymi zadaniami. Task shifting to coś, co warto rozważyć i coś, co można wprowadzić dość szybko, a przynajmniej poeksperymentować, czyli spróbować właśnie takiego dzielenia dużych projektów na bardzo małe mikrozadania, o których sobie mówiliśmy, i rozbijać je nawet na początek wewnątrz w strukturach firmy, a potem na przykład spróbować outsourcować część z takich zadań. No i wreszcie myślę, że warto przede wszystkim rozważyć, czy takie modele i ten rodzaj rekrutacji jest dla Was i dla Waszej firmy bardziej korzyścią, czy bardziej wyzwaniem. Mam nadzieję, że nasz dzisiejszy filmik i dzisiejsze rozważania w tym ostatnim na pewno pomogą. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.